Siema, jestem Trzeci i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku kto przejdzie obby, ten wygrywa Super Capibarę, czyli e, ekskluzywa w Pet Simulator X. E, a jest, słuchajcie, tutaj ze mną, e, są tutaj ze mną właśnie moi widzowie, a są nimi Kordziasty Polska, Ban jeden I L O X D,
Siema.
Hejka.
Original Poland i H G K H F H H U H R I.
Elo.
Dzień dobry.
A więc ogólnie film polega na tym, że będziemy sobie tutaj wszyscy przechodzili obby, będziemy mieli na to sześć minut, no i kto przejdzie to obby najdalej, kto będzie najdalej, ten wygrywa właśnie tego ekskluzywa. No i słuchajcie, tutaj też co warto powiedzieć, to to, że jeśli ja będę oczywiście najdalej, no to wtedy ten ekskluzyw będzie u mnie, czyli po prostu wtedy jakby tego ekskluzywa sobie zatrzymuję u siebie. No i oczywiście jeśli chcecie wziąć udział w kolejnym filmie z widzami, to wbijajcie na Discorda, macie link w opisie. Jeśli będziecie na Discordzie, no to możecie właśnie wystąpić w kolejnym filmie. A więc wy widzowie zostawcie na samym starcie suba z dzwonkiem oraz łapkę w górę, a my już lecimy z obby. Dobra, słuchajcie, więc y, zaczynamy sobie tutaj to obby, mm, także słuchajcie, ja teraz puszczam tutaj czas, więc zaczynamy, w tym momencie mamy sześć minut, także zapraszam, zaczynamy sobie, także dobra, proszę bardzo, cyk. Okej, mamy tutaj coś takiego, aha, musimy dotykać tak...
Nie, ja w to nie wierzę.
Co się stało?
Ja w to nie wierzę po prostu. Em, tak jakby, e, nie wywaliło mnie z V C, ale wywaliło mnie za to z gry.
Ale potrafię bez...
Co? Wyrzuciło cię z gry?
E, jestem już.
Dobra, okej, to bardzo dobrze. Dobra, to bardzo dobrze,
Ale to trochę nie
Przynajmniej
że
fair, bo ja na
ostatni jestem.
jesteś.
tablecie gram. Trochę nie fair, bo na tablecie gram.
Dobra, lecimy sobie. Okej.
Mam nadzieję, że
No serio, nie fair, bo ja na tablecie gram, ja bym się przez, na kompa przewróci, przy, przerzucił.
No ale chciałeś grać na tablecie, także już lecimy. Dobra, w ogóle tutaj jak widzowie idą do przodu. Dobra, ciśniemy. Ja na tego ekskluzywa wydałem tam kilkanaście bilionów gemów w Pet
No nie.
No nie da się.
Simulator X, także dosyć dużo, więc nagroda jest dosyć mocna. Jest to nowy ekskluzyw.
Da się.
Dobra.
Znowu.
Na którym jesteście, na którym jesteście etapie?
No nie.
Ósme.
Szósty.
W ogóle... Aha, ja mam dziewiąty, dobra.
Ósmy.
Aha, i tutaj jest tak, że tylko jeden most jest prawidłowy, dobra, okej.
Nie.
Spróbujmy tu. No nie, czyli to nie jest ten.
Ja w to nie wierzę po prostu.
Dobra.
Nie wierzę.
Ej, ale nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem po prostu, nie?
<laughs> Nie, dlaczego?
No nie.
Dobra, czyli ten trzeci most będzie dobry.
Nie. Nie mogę.
Czyli w ostatniej próbie mi się uda, dobra, uwaga.
No spadł.
Nie.
Dobra, lecimy.
No nie no, co jest?
O nie! Dobra, cyk, cyk. Dobra, cyk.
Ja tego nie wygram.
No ja tak samo.
Nie poddawaj się, pamiętaj, nie poddawaj się, nie poddawajcie się.
Ja też.
Ktoś na pewno wygra, nie?
Ja się nie...
Ktoś na pewno wygra. Ja tutaj widzę, że na razie nie jestem pierwszy, także tutaj na w tym momencie ekskluzyw by poszedł do kogoś.
Na pewno, na pewno ja nim nie będę.
E, fajnie by było, jakby ktoś wygrał tutaj, e, jakby ktoś dostał z was tego ekskluzywa.
Do mnie chyba.
Mm, Po to jest tak naprawdę ten film, no ale oczywiście jeśli by się wam nie udało, no to ekskluzyw zatrzymuje, będzie u mnie. Zatrzymuję go sobie wtedy. Ale wydaje mi się, że tutaj ktoś z was wygra. Mam taką nadzieję.
No powiem wam, powiem wam, że jak na tablet jest dobrze, bo jestem aktualnie na levelu jedenastym.
O, no to chyba okej, chyba okej wynik.
Ja na szesnastym.
O, to ja na piętnastym.
Ja czternasty.
O, no to dosyć blisko jesteśmy wszyscy.
A ja jestem głupi.
Ja jestem na dziewiętnastym.
Ja jestem głupi i przypadkowo wróciłem się.
Ja jestem na dziewiętnastym.
Dobra, ja nadal na jedenastym i już prawie na dwunastym.
Kurde.
No ale s-, nie, nie spadłem.
W ogóle tutaj się też dostaje jakieś gemy, zauważyłem w tej grze, ale tutaj oczywiście nie
Ja umarłem.
Ej no.
wydajemy żadnych gemów, to tutaj muszę powiedzieć, że niech nikt nie wydaje nic, żeby tutaj było sprawiedliwie.
To jest.
Dobra. Kurde, jakbym grał na komputerze, to by było fajniej.
Dobrze.
Dobra, już minęła, słuchajcie, połowa czasu w ogóle. Za chwilę mija połowa.
Umarłem znowu. I trzeci mnie
Nie.
No nie, znowu wpadłem do wody.
wyprzedził. Ja mogę Tak.
Wyprzedziłem cię? Nie no, jesteśmy chyba na tym samym poziomie. No nie. Ej, to nie jest takie łatwe, co?
No i znowu umarłem.
Ej, dlaczego? Przecież nie dotknąłem teraz tego, co tu się dzieje. Dobra, cyk, cyk, to trzeba powoli, cyk,
Może to jakiś troll obby.
Przeszłem.
cyk. Dobra, ja też. Idziemy na razie łeb w łeb.
No nie.
I proszę państwa, kto tutaj wygra, nie? Zobaczymy, jestem ciekawy.
Kodziasty.
Dokąd tutaj się teraz...
To jest pierwszy.
Ej, dobra, jakoś się wyprzedziłem na razie, uwaga. Lecimy, lecimy.
Kurde. Trochę dziwne, bo nie dotknąłem czerwonego, a umarłem. Dobra, więc
O nie!
Sfailowała.
Ej, tutaj idziemy na razie bardzo równo, nie?
jestem już na levelu siedemnastym, a wy na którym jesteście?
No nie.
O, tutaj mam jakąś w ogóle kolejny, jakieś kolejne e, krainy w ogóle.
Nie.
Jakieś tutaj nowe rzeczy. Dobra, lecimy.
Szybko.
My już przeszliśmy jakby pierwszy cały, jakby całą krainę pierwszą, więc...
A i w ogóle
W dwie osoby.
tak mówię za trzeciego, żebyście, żebyście kupowali ciuszki trzeciego, bo są bardzo fajne.
O, no właśnie, możecie tutaj kupić, widzowie, macie link do grupy w opisie.
Polecam.
Ja mam.
Choć nie mam, ale polecam.
Możecie wbijać na moją grupę, grupa trzeciego, taka nazwa.
Jeśli lubicie ko-, no.
Też mam od razu.
Zapraszam, tam są moje ubranka, więc będzie bardzo minutka, ktoś kupi.
Kosztu-,
Z góry dziękuję.
kosztuje mało, a jest bardzo fajne, bo jest żółty, a żółty jest fajny.
A jeszcze dwie minuty mamy niecałe, dobra. Więc już dwie trzecie czasu minęły.
Ja na dwudziestym pierwszym jestem.
Dobra, lecimy, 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 lecimy.
Ja dwudziesty piąty.
Nie! No nie, to trzeba było się zatrzymać. Nie, dlaczego?
Kurde, umarłem.
Dobra, ja zatrzymuję się. Ja, ja tutaj po, po kawałeczku, po kawałeczku, powoli, powoli. Dobra, no i...
Jestem na trzydziestym pierwszym.
Proszę bardzo.
Jakim?
Co? Jak to? Ja dwudziesty ósmy. Przecież przed chwilą byłeś obok mnie.
Ja dwudziesty szósty.
Jak, jak trzydziesty pierwszy, skoro jesteś obok mnie? Chyba że ktoś...
Pewnie ste-, skip stage już zrobił. Na którym jesteś?
Nie no, ja, ja widzę, jest przy mnie.
To ja jestem obok ciebie.
Aha, dobra. Okej. Dobra, bo tam w ogóle ktoś sobie jeszcze idzie, dobra.
Nie, no to tak wolno idzie.
Co jest? Ja w ogóle nie wiedziałem, że tak ktoś jeszcze jest przed nami. Myślałem, że wy jesteście w tyle, że tylko ja i Original tutaj jesteśmy. Dobra. No to tutaj jednak ch- chyba nie wy...
X D.
Tutaj widzowie... Myślałem, że tutaj jest między nami taka walka, tutaj jeszcze ktoś jest przed nami, potężnie nas wyprzedził, no to nieźle.
Dobra, ja ten... O, jestem na nowej krainie, na Cavesach.
No, no i bardzo fajnie. Ktoś w ogóle jeszcze jest na tej pierwszej krainie całej? Czy już każdy jest na tej drugiej? Jeszcze, jeszcze nie cała minuta została.
Ja jestem na tej drugiej.
O nie.
Ja też jestem na drugiej.
No to ja przegrałem, ale przynajmniej powiem wam, że bardzo fajnie się gra w to obby i może sobie kiedyś jeszcze przejdę to obby sobie sam.
Ja na drugiej.
No dosyć przyjemne jest, dosyć przyjemne.
No i tutaj mamy jeszcze około pół minuty, słuchajcie, pół minuty mamy, także tutaj może Original się wyprzedzi.
A. Każda łapka w górę to
Ja jestem na trzydziestym.
Tutaj jeszcze, tutaj jeszcze jest walka pomiędzy tymi widzami z przodu.
jeden stage. Każda
Może,
Ja też jestem
łapka
zobaczymy,
drugim.
każda łap, każda łapka w górę to jest y, jeden stage dla trzeciego.
zobaczymy. Ja oczywiście zobowiązująco z moim nickiem, trzeci jestem chyba.
Trzeci? O.
Jesteś drugi, bo ja
Więc w
No nie,
jestem trzeci.
sumie na, w sumie no to na podium.
czemu tak?
pięć sekund mamy, słuchajcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i mamy koniec czasu, słuchajcie. Mamy koniec czasu. W tym momencie także stop, wszyscy się zatrzymujemy.
O.
Ja jestem na czterdziestym pierwszym.
Wszyscy się zatrzymujemy, także jesteś na czterdziestym pierwszym. Dobra, to w takim razie słuchaj, może zróbmy coś takiego, że ja sobie pominę etap ten, pominę sobie etap ten i przejdę tam do ciebie, chociaż bez sensu trochę to zmarnowałem. E, gdzie ty jesteś? Teraz pytanie takie, trzydziesty ósmy, czterdziesty pierwszy?
Dobra. Czekam na ciebie.
Dobra, to idziemy sobie do ciebie, idę. Aha, bo to była taka pułapka.
Widzę cię.
Chyba że nie trafiłem po prostu w to.
Widzę.
Ale gdzie muszę iść? Ja muszę iść tam? Chwilę, bo teraz nie, dobra, nie, w tym kierunku, to ja w złym kierunku szedłem.
To, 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 tak.
Dobra, okej, to idę do ciebie. No i zobaczymy.
Ja tutaj czekam.
Kurde, blisko było.
Aha, no i znowu się wywaliłem.
Było blisko.
Cyk, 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 cyk. Także dobra. Y, tutaj jeszcze w dół trzeba. Tutaj widzę, że dosyć mocno nas wyprzedziłeś.
No. Kiedyś grałem w parkury.
No ja tutaj pierwszy raz gram.
A ja gram na tablecie.
Dobra, proszę bardzo, cyk, już jestem blisko ciebie.
Hmm.
Dobra, proszę bardzo, jak widzicie, mamy tutaj dowód, że tutaj Kordziasty jest na czterdziestym pierwszym etapie, czyli jest on tutaj, y, doszedł on najdalej, w takim razie wygrałeś, więc
Fu.
Mam jeszcze dwa skipy.
gratulujemy, gratulujemy, mega serdecznie tutaj tobie gratuluję. Także teraz słuchajcie, przechodzimy do e, Pet Simulator X,
Gratuluję.
Dziękuję.
no i rozdam ci tego ekskluzywa. Dobra, słuchajcie, my już jestem tutaj z Kordziastym w Pet Simulator X, a my słuchajcie, wysyłam już mu trade'a, także proszę bardzo, wysyłam ci trade'a. Okej, proszę bardzo. No i super kapibara dla ciebie, także tutaj gratulujemy jeszcze raz, proszę bardzo, cyk. trzy, dwa, jeden. No i tutaj już teraz, e, proszę bardzo, nagroda, tutaj już jest w twoich rękach, że tak powiem, także gratuluję jeszcze raz. No i no, proszę bardzo, także tutaj wygrałeś, więc należało się, także tutaj jak widzicie, Kordziasty już z kapibarą, super kapibarą.
Dziękuję bardzo.
Jest, tutaj już się cieszy, lata sobie z tym ekskluzywem, także bardzo fajnie. Okej, a więc w dzisiejszym odcinku to już by było na tyle, także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie oczywiście łapkę w górę pod tym filmem oraz nie zapomnijcie również o subie z dzwonkiem na moim kanale. No i słuchajcie, już nie przedłużam tego filmu, także słuchajcie, też chcę wam powiedzieć, że jeśli chcecie wziąć udział właśnie w kolejnym filmie z moimi widzami na moim kanale, no to właśnie wystarczy, że wbijecie na Discorda, także macie link w opisie, więc zapraszam. No a w dzisiejszym odcinku to już było na tyle, także trzymajcie się, no i cześć!